Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam e, dwie zdrapki. Jest to Extra Linia i Paradiso. Wkład to dwadzieścia złotych. I zaczniemy od Ekstra Linii. Ekstra Linia z numerkiem dziewiątym. Troszkę przybliżę. Będziemy przesuwać. I szukamy, szukamy rolki. Rolki, rolki są. Tu kolejne. I na końcu więcej nie widzę, znajdą się. Arbuz. Arbuz jest tu, tutaj. I to na tyle. Biedronka. Biedroneczka jest tu, tutaj, tutaj, tu. Tu mamy dwie. I w ostatniej mamy dwie. Super. Kolejny to rower. Rower. Tu mamy trzy rowery. Rower. Tu mamy kolejny rower. I to na tyle chyba. Sakwa. Jak coś zgubię, to później się znajdzie. Sakwy nie widzę. Kolejne balony. Balony. Balony są tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dobra. Kolejny to dzwon. Dzwon mamy w pierwszej, w drugiej. Mhm. I tutaj, dobra. Klapki. Klapki kolejne. Mamy tutaj klapki. Mhm. Są i tutaj. I to będzie na tyle. Parasol. Parasol jest tu, tu, tu.
I tutaj krab. Krab, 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 krab. Mamy kraba tutaj. I w ostatniej. Dobra. Kolejny to lody. Lody. Nie widzę. Okulary. Okularów również nie widzę. Popcorn. Popcorn. Może tak będzie Wam lepiej widać. Popcorn, dobra. Lecimy z drugiej strony. Monetka. Jest na końcu jedna. Kolejny to motyl. Motylka mamy tutaj. Jest tutaj. O, motylek daje nam linię. Super, nie będzie na pusto. Motylek. I to chyba na tyle. Kwiatuszek. Kwiatek daje nam drugą linię. Super. Ale jest tylko jeden. Lody były zgubione. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy łódź. Łódź. Łodzi nie widzę. Słoneczko. Słoneczko jest. I w ostatniej jeszcze, dobra. Kości. Kości gdzieś właśnie widziałam. Jedne, jedne. Wychodzi na to, że jedne. Słonik. Słonik jest tutaj, tutaj, tutaj. Dobra. Kolejny to księżyc. Księżyc mamy. Tu są dwa. Jeszcze tutaj i tu są dwa. Dobra.
Piłka. Mamy piłeczkę. Tu kolejna. Tu jeszcze jedna. Tutaj i tutaj. Piłka daje nam trzecią linię. Wow. Czyli mamy już tutaj zwrot odcineczka. Diament. Diament jest tutaj. Tęcza. Tęcza jest. Super. Nic nie daje, ale jest gwiazdeczka. Gwiazdeczka, gwiazdeczka. I tu jeszcze, ok. I ostatni to jest leżak. Leżak. Mamy leżak. Leżak. I to będzie na tyle. Mamy trzy linie, czyli pewnie trzydzieści złotych. I sprawdzamy. O, dwadzieścia złotych. trzydzieści złotych i jeszcze jedna na końcu. dwadzieścia, pięćdziesiąt złotych, kochani. Dziewiąteczka moja dała pięćdziesiąt złotych. Super. Mega, mega. Jesteśmy już trzydzieści złotych na plusie. To teraz jeszcze z dziewiąteczką Paradiso. Numerki oczywiście prosiłam. Piłeczka. Jak mają nowe paczki, to korzystam. Chmurka. Jest tutaj chmurka. Tutaj. Kolejny to kostka. Kostka jest tutaj. Listek. Listek jest tutaj, tutaj. I to na tyle. Mewa. Mewa. Płetwy. Płetwy. Płetwy są tutaj. Wodolot. Wodolot. Rozgwiazda. Jedną tylko widzę. Wiadro.
Wiadro jest tutaj, jedno również. Aparat. Aparat jest tutaj i tu jeszcze jeden. Dobra. Ośmiornica. Mamy tutaj i tu jeszcze jedną. Kapelusz. Tu są dwa kapelusze. Kapelusze trzy nawet, zobaczcie, trzy tutaj, dobra. Kolejny to shorty. Są shorty tu i trzy pary tutaj. Trzy sztuki, nie pary. Bluzka. Tu mamy dwie bluzeczki. Lody. Lody są tu. Dobra, jedne wychodzi na to. Kompas. Kompas jest tutaj i tutaj. Więcej nie ma. Flaming. Flaming jest tutaj. Nie widzę więcej. Motylek. Motylek jest. I w ostatni jeden. Przedostatni to tęcza. Tęcza jest tutaj, tutaj. Mhm. I ostatni to kotwica. Kotwica jest tutaj i tutaj, ale nam nic nie daje, czyli jest pusto. V S Q, tak jest, ale jest i tak super, bo na dwadzieścia złotych ekstra linie dały pięćdziesiąt złotych zwrotu, czyli trzydzieści złotych na plusie. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!